Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy wtorek i tak spontanicznie pomyślałam, że dobra, wczoraj się skończył jeden, dzisiaj rozpoczynam kolejny, żebyście po prostu mieli co oglądać na moim kanale. Ja za chwilkę, dosłownie za pół godziny rozpoczynam pracę. Później będę miała takie 2 godziny przerwy, więc myślę nad tym, żeby wstąpić do Pepco, bo będę w okolicy i zobaczę, co tam ciekawego jest. Chciałam kuknąć już teraz tylko na ozdoby choinkowe, ponieważ poszukuję takich aniołków, ale nie jako figurek, tylko takich bardziej jakby maskotek. Wiecie, pluszowych <laughs> aniołków po prostu. W Rossmannie kosztują chyba około 13 zł jedna sztuka, więc jakbym miała kupić przynajmniej 6, to już wychodzi naprawdę spora kwota i nie jest tego warte po prostu moim zdaniem. Wolałabym coś mniejszego i wiecie, tak żeby po prostu parę dokupić, no tak jak mówię, 4, 6 na choinkę i by było super. Ale jeżeli nie znajdę, to też się świat nie zawali, nie jest to koniecznością. Mam już w sumie sporo ozdób choinkowych, mam takie fajne wiewióreczki, mam dużo takich drewnianych ozdób. No wszystko Wam pokażę w filmie z zakupami, bo taki też się pojawi na kanale w następnym tygodniu. Albo nie, nie w następnym, jeszcze w kolejnym, bo to będzie początkiem grudnia. Pomiędzy vlogmasami będą wchodzić też inne filmy, takie jak właśnie haul zakupowy, będzie też DIY, będzie poradnik prezentowy, także mam nadzieję, że będziecie w grudniu odwiedzać mnie codziennie na kanale, bo planuję właśnie codzienne filmy. No to tak jak mówiłam i w sumie pojechałam naokoło z tym Pepco, za bardzo się w to zagłębiłam, natomiast tak, myślę, że podjadę i może akurat coś mi się uda dla Was tam nagrać, bo będę w innym Pepco. Wcześniej byłam w galerii, ale że galerie są zamknięte, to teraz idę do takiego, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć, wolno stojącego. Są takie dwa tutaj w okolicy, więc no, będę przy jednym, także wstąpię i zobaczymy. Bardzo się cieszę, że właśnie dzisiaj rozpoczęłam nowego vloga, ponieważ taka niespodzianka do mnie przyszła od firmy Garett. Ostatnio dostałam propozycję, abym przetestowała dla Was jeden z ich sprzętów, mianowicie smartwatch. I przyznam szczerze, dzień jakoś przed tym, jak dostałam maila, rozmawiałam z Kubą i rodzicami na temat smartwatcha, no po prostu dyskutowaliśmy sobie w tym temacie, a dzień później taka wiadomość, więc byłam w lekkim szoku, że firma Garett chyba czyta mi w myślach. No i jak zresztą widzicie, jest paczuszka u mnie, także zdecydowałam się na to testowanie i już otwieramy.
Widzę na pewno, że jest pięknie zapakowane i trafiłam z dobrej strony, więc cieszę się. Taki przedwczesny prezent świąteczny, bym powiedziała. Witaj wśród użytkowników Garett Electronics. Nasze urządzenia i akcesoria łączą nowoczesny design, funkcjonalność i dbałość o detale. W Garett wykorzystujemy nowe technologie, by zwiększać Twój standard życia. Zapewniamy funkcjonalności przydatne w codziennym życiu, które możesz dopasować do własnych unikalnych potrzeb. Poznaj nasze produkty i dołącz do grona zadowolonych użytkowników. No przepięknie, aż szkoda mi tego odpakowywać. Ale okej, tutaj mamy sprawcę tego zamieszania. Dodatkowo coś słodkiego z logiem firmy i tutaj też jest, więc będzie jedno dla mnie, jedno dla Kuby. Czas otworzyć paczuszkę. Z tej i jeszcze tu. Prezentuje się naprawdę spoko. Muszę ściągnąć tutaj tą folijkę i zaraz nauczyć się obsługiwać, bo od razu chciałabym Wam pokazać, jak to działa. W zestawie również mamy ładowarkę i instrukcję, więc ja teraz się tutaj zagłębię na chwilę. A dobra, razem to rozpracujemy, więc tak, włączanie i wyłączanie. Należy nacisnąć i przytrzymać ten przycisk. Ok, to włączam. Ok, oj, <laughs> ubrałam nie tą stroną, co trzeba. Dobra, muszę to zmienić. Fajne jest to też, że tutaj ten paseczek, znaczy ta reszta, która zostaje, jest chowana do środka, więc nic Wam tutaj nie lata. To myślę, że jest super. Ok, i zaczynamy dalej. Przed pierwszym użyciem należy upewnić się, że smartwatch jest połączony z aplikacją. Zegarek automatycznie synchronizuje czas, a dane o aktywności. Jaką aplikacją? Chyba coś muszę ściągnąć w takim razie, bo ja nie mam żadnej aplikacji. Wiecie co, ja w ogóle nigdy nie miałam takiego sprzętu, <laughs> więc kompletnie nie wiem, jak mam się tym obsłużyć. Którą my tutaj mamy godzinę? Zgadza się, czy się nie zgadza? Nie, nie zgadza się. Dobra, ale może faktycznie jest jakaś aplikacja. <laughs> Wejdźmy sobie na App Store. Garett. Jest coś faktycznie. To chyba będzie... Tylko nie wiem, bo są dwie. Garett Active, Garett Sport. Czym to się różni? Dobra, wezmę tą Active i po prostu no dam Wam później znać, jeżeli coś zmienię, ale myślę, że powinno być ok. Aha, tu jest nawet. Można sobie zeskanować.
Za pomocą aplikacji DaFit przed rozpoczęciem... Boże, czemu ja... Dobra. Pobieram już aplikację, która ma być poprawna. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, w sensie tutaj z tą aplikacją, to wystarczy włączyć aparat w telefonie i przystawić do tego obrazka i Wam wyskoczy aplikacja. Na Androidzie i na iOSie działa. A i widzicie, tutaj wszystko trzeba dopiero ustalić, wszystkie dane, płeć, wysokość, wagę, rok urodzenia i tak dalej. I dopiero wtedy wszystko będzie działało. Także ja się za to zabieram i zaraz do Was wracam. Trwało to naprawdę bardzo szybko, nie wiem, zajęło mi może 2-3 minuty. Po ściągnięciu tej aplikacji tak naprawdę trzeba uzupełnić płeć, wiek, wagę i w sumie, co tam jeszcze było? Datę urodzenia. I później przechodzicie już do sparowania sobie aplikacji ze smartwatchem. Dodajecie sobie urządzenie i tutaj w aplikacji będziecie mieć także dzienny raport, kroki, sen, tętno, tlen we krwi, bieganie na świeżym powietrzu, co tutaj jeszcze jest? O właśnie, tutaj jak wejdziecie w aplikację w drugą część, to macie też model, jaki posiadacie, ile ma baterii. Zaraz Wam zresztą pokażę z bliska. No i tak, tutaj są alarmy, można chyba nastawić budzik nawet. Muszę się tutaj w to zagłębić. Jakieś inne przypomnienia, pogoda, szybki przegląd. No wiadomo, muszę nad tym usiąść i sobie poczytać. Natomiast tutaj na pewno w menu wyświetlacza macie, albo czekajcie, wejdę, obrócę Was kamerą. Dobra, pokażę Wam w ten sposób. Tutaj mamy ekran menu głównego, o, zgasło. Niemniej jednak jest też kilkadziesiąt tarcz zegarka do wyboru i je możemy sobie zmienić w ustawieniach. Też to zaraz sobie kuknę, więc dam Wam znać, na jaką się koniec końców zdecydowałam. Następnie mamy tutaj trening, możemy mieć też kroki, od razu liczy nam kalorie, sen, ile było głębokiego, ile płytkiego. Jest naprawdę dużo tarcz i ja nie mam pojęcia, na co się zdecydować. Patrzcie, ile tego jest. Wybrałam coś takiego. Myślę, że na razie ta zostanie, później jeszcze sobie kuknę, jakie tam są. Jeszcze jest taka tarcza, w której możemy sobie wstawić własne zdjęcie, więc przetestuję to i już Wam pokazuję. No i właśnie aktualizuje się ekran. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać. Chyba jednak wrócę do tamtej tarczy na razie, ale chcę Wam jeszcze pokazać, jak właśnie by to się prezentowało tutaj ze zdjęciem.
Patrzcie, jakie ekstra. No wygląda to naprawdę mega. I zapomniałam oczywiście o najważniejszym, bo w końcu testuję ten produkt dla Was i również musicie mieć z tego jakieś korzyści. I uwaga, mam bardzo duży rabacik, aż 20% na dowolny produkt, oczywiście poza przecenionymi. I właśnie, no, co trzeba wpisać? Lusiak 20.
Uwaga, uwaga, odkryłam nowe funkcje. No ja mówię, będę się tego uczyła dopiero, wiecie, stopniowo. Mianowicie możecie iść albo w bok z tego ekranu głównego, albo góra. I tutaj jest pogoda, aparat, stoper, muzyka, trening, puls, sen, wszystko, wszystko i jeszcze więcej.
Odzywam się do Was już troszkę później z auta, ale mam jeszcze 10 minut i sobie tutaj stanęłam, stwierdziłam, że coś do Was pogadam. Bo byłam w tym Pepco, jak mówiłam Wam, że miałam coś tam nagrywać, ale koniec końców było bardzo dużo ludzi, weszłam i wyszłam, bo nic, co mnie interesowało, nie znalazłam poza bateriami, które kupiłam i taśmą klejącą. Chciałam Wam parę słów w ogóle powiedzieć o tym smartwatchu, bo ja przypuszczam, że ten gadżet bardzo pozytywnie wpłynie na moje życie. W zasadzie chodzi mi tutaj o aktywność fizyczną, ponieważ tutaj mamy na tym głównym ekranie ilość kroków, kalorii i kilometrów, jakie zrobiliśmy danego dnia. I przyznam szczerze, że jak patrzę na ten mój dzisiejszy wynik, ja wiem, że w sumie założyłam go dopiero około godziny 12, ale no dzisiaj mam taki dzień jeżdżony, więc nie dziwię się, że jest taki wynik. Niemniej jednak jak będę miała no jutro chociażby taki normalny dzień z treningiem oczywiście z samego rana też tutaj wliczonym. W sumie to chodzi mi o to, że jak zobaczę, że wybiło mi na przykład 6000 kroków, to będę chciała zrobić wszystko, żeby dobić jeszcze do tych 10 tysięcy na przykład, albo do 8 tysięcy, żeby sobie wyznaczać takie cele. I gdybym tego smartwatcha nie miała, to tak naprawdę nie wiedziałabym, ile kroków zrobiłam. Co prawda na iPhone'ach jest taka aplikacja jak zdrowie i tutaj faktycznie liczą się te kroki. Niemniej jednak trzeba mieć telefon wtedy cały czas przy sobie, a wiecie, jak ja robię trening, czy nie wiem, gdzieś tam lecę, to po prostu no, nie biorę na przykład telefonu, zostaje gdzieś tam na biurku, więc nic nam tutaj nie ucieknie. No ja jestem bardzo, bardzo zadowolona. O, na przykład teraz przyszedł mi SMS i tutaj mam jego treść. To też jest ekstra, bo na przykład ktoś do mnie dzwoni i mam wyciszony telefon, więc tutaj szybko na smartwatchu już widzę, że dobra, ktoś dzwoni, biegnę po ten telefon odebrać ten. To są takie podstawowe czynności, ale mam wrażenie, że ten smartwatch naprawdę ułatwi mi życie. No na pewno w kolejnych vlogach będę Wam dawała znać, jak mi się to sprawdza. Chociaż po kilku pierwszych godzinach jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona i tylko cały czas spoglądam na niego
SMS-a zamiast przeczytać na telefonie, który jest obok, czytam sobie tutaj, <laughs> więc no gadżeciara jestem, wiadomo, już to nieraz mówiłam, uwielbiam gadżety, więc bardzo, bardzo mi się to podoba. To by było na tyle z mojego gadania. Jak widzicie, trochę się już ściemnia, więc no cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak już jechać, bo w zasadzie czas mi przynajmniej minął na gadaniu do Was, więc bardzo, bardzo mnie to cieszy.
Wróciłam do domu i chyba dzisiaj jest dzień paczek, bo tutaj czeka na mnie kolejna z Home and You, ale nie pokażę Wam zawartości, ponieważ będę nagrywać, tak jak mówiłam, początkiem grudnia film z haulem do domu, z dekoracjami, Home Decor Haul, także wtedy tam również te rzeczy się pojawią. Nie wiem, czy jeszcze jest ta promocja na stronie, ale wtedy było, że drugi produkt minus 70%, więc się naprawdę opłacało.